Rok 1929 w kartach historii Puszczy Białowieskiej był rokiem wyjątkowym.
Państwa, którzy zechcieli wziąć udział w dzisiejszym Departamentu Ochrony Przyrody Ministerstwa Środowiska, pana doktora Andrzeja Bieniaszkiewicza, państwa Małgorzatę i Zbigniewa, sympatii, szlachetności Rafała
Po prawie 10 latach nieobecności powróciły do niej żubry. 11 września 2019 roku, w 90. rocznicę rozpoczęcia odtwarzania hodowli żubrów w Puszczy Białowieskiej, właśnie w Białowieskim Parku Narodowym odbyła się konferencja z udziałem przedstawicieli Ministerstwa Środowiska, Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, Regionalnych Dyrekcji z Białegostoku i Lublina, przedstawicieli parków narodowych, świata nauki i samorządowców.
Krzyka. Panie dyrektorze, ja będę tych gości witał. Panią profesor Wandę Olech-Piaseckiego, lekarza weterynarii, Andrzeja Czerniawskiego.
Prelekcją mówiącą o roli Puszczy Białowieskiej jako sercu polskiej ochrony przyrody i żubrze, który jawi się niekwestionowanym jej symbolem, rozpoczęto konferencję.
Mniej więcej wszystko się zaczynało. Posłużę się ściągawką. Sprawozdanie z działalności Państwowej Rady Ochrony Przyrody, rok 1926. I w tym sprawozdaniu zawarto takie słowa. Cytuję. Poza ustawami o ochronie lasów i łowiecką starało się Ministerstwo Rolnictwa i Dóbr Państwowych w porozumieniu z Radą znaleźć prawne zabezpieczenie istnienia i rozwoju dla Parku Natury w Puszczy Białowieskiej. Jan Stolzman, jako delegat Państwowej Komisji Ochrony Przyrody wówczas, na Międzynarodowy Kongres Ochrony Przyrody w Paryżu w 1923 roku przedstawił wniosek o ratowanie żubra. Dzięki pracy, dzięki trosce wielu ludzi dzisiaj żubra widzimy, dzisiaj żubra podziwiamy i tak naprawdę dla nas w tej chwili, dla każdego z nas jest bardzo oczywiste, że w każdej chwili możemy przyjechać tu do Puszczy Białowieskiej, czy też do wielu innych miejsc w naszym kraju, żeby żubra zobaczyć. Żubr, który jest symbolem Ligi Ochrony Przyrody, organizacji, która jednoznacznie kojarzy się z ochroną przyrody i które mają w nazwie. Poprzez to Puszcza Białowieska i miejsce występowania tegoż gatunku stała się kolebką. Tak na dobrą sprawę to właśnie tutaj poza Pienińskim Parkiem mieliśmy pierwszy park narodowy w Polsce, czyli miejsce, w którym chroniło się przyrodę, tę, która została tak naprawdę tę najcenniejszą, która nie została tknięta ręką człowieka.
Rok 2019 to również stulecie powrotu Puszczy Białowieskiej do Rzeczypospolitej, lasu, którym nieprzerwanie od 1924 roku zajmują się leśnicy. Oni to też znajdują się w elitarnym gronie odtwórców gatunku żubra.
Lasy zawsze angażowały się w ochronę przyrody. Jest to właśnie dzisiejsza konferencja jest tego przykładem, jak 90 lat temu dzięki leśnikom i ich świadomości zaczęto ratować gatunek, który praktycznie miał wyginąć.
Wkład Lasów Państwowych w restytucję żubra jest niekwestionowany. Między innymi to profesor Karpiński, pierwszy kierownik rezerwatu, gdzie żubry były przywożone i chowane, był leśnikiem. Władysław Szafer również miał wiele wspólnego z leśnikami. Można by tak wymieniać całą plejadę leśników, ale To nie jest tak, że tylko leśnicy byli twórcami tej restytucji. To cała grupa osób zaangażowanych, którzy poświęcili bardzo wiele, swoją wiedzę, czas, pasjonatów, dzięki którym ta restytucja nie mogłaby się udać.
Czynną ochroną żubra obok m.in.
Udało nam się to po klęsce w Bieszczadach związanych z likwidacją stada Górny Sadlok.
leśników zajmują się też naukowcy. Wśród prelegentów podczas konferencji swój wykład miała profesor Wanda Olech Piasecka, dziekan Wydziału Nauk o Zwierzętach Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego i niekwestionowany autorytet w procesie odtworzenia gatunku żubra.
Z tych zadań wynikało, że żubr wymaga ochrony czynnej, aktywnej. Było, gdybyśmy powiedzmy mogli wdrożyć normalne zasady opieki nad żubrami i rzeczywiście ta opieka byłaby mądra, czyli można by było żubrami się zajmować w sposób aktywny w roku 2029. Tak, <clears throat> według oczywiście przyrostu, które wiemy jaki jest w tej chwili, można symulować, że wtedy w całej Europie będzie około 13 tysięcy zwierząt, natomiast w całej Polsce będziemy mieli około 3 tysięcy zwierząt. Oczywiście na wolności będzie z tego większość, powiedzmy 2700. I tak jak sobie to narysowałam, te sylwetki w całej Polsce, 24 stanowiska. Myślę, że to jest bardzo, bardzo realne, oczywiście przy założeniu, że będziemy prowadzić czynną ochronę żubra. Natomiast jeżeli tej czynnej ochrony żubra nie będzie, czyli będziemy mieć przegęszczone stada, w których pojawi się choroba, będzie trzeba te stada powiedzmy eliminować albo same się będą eliminować w dużej liczbie, nie będzie zainteresowania, nie będzie akceptacji, nie będzie pieniędzy i tak dalej, to ja bym widziała ten scenariusz mniej więcej tak. W Europie populacja się powiększy, ale my wtedy będziemy mieli tę populację według mnie mniejszą. Będziemy mieli tę populację już w tej chwili nie jesteśmy na pierwszym miejscu, bo Białoruś jest przed nami, ale myślę, że wtedy będziemy na jakimś szóstym, siódmym miejscu w Europie i nie będziemy tego sukcesu za 10 lat powiedzmy z takim szumem obchodzić. Polska jest krajem, na który wszyscy patrzą i uczą się od nas. W związku z czym jeżeli się od nas uczą, to my musimy robić dobrze. Bo naprawdę inne kraje europejskie uważają, że Polska nie tylko dostarcza, prawda, żubry, ale przede wszystkim dostarcza wiedzę i doświadczenie. A zatem my musimy być rzeczywiście pionierem we właściwym ratowaniu i we właściwej ochronie żubra. Należy do żubra podchodzić w ten sposób, że chronimy populację, a nie pojedynczego osobnika. Prawda? Pojedynczy osobnik To jest nic, a my musimy ochronić stado, czyli jeżeli mamy pojedynczego osobnika, który stadu zagraża, no to wtedy tego pojedynczego osobnika trzeba usunąć.
Obecnie w Polsce mamy 1820 wolno żyjących żubrów. 200 z nich pozostaje w zagrodach hodowlanych. Lecz żubrza historia jest długa. O tym, jak Białowieski Park Narodowy stał się wiodącym ośrodkiem hodowli żubrów w Polsce, opowiadał dr Michał Krzysiak, dyrektor Białowieskiego Parku Narodowego, weterynarz i wielki pasjonat tego gatunku zwierząt.
O tej restytucji już myślano od 1924 roku i pojawiały się różne lokalizacje. Poznań, Roztocze Lubelskie, ale jednak ze względu na to, że w Puszczy Białowieskiej żyli jeszcze ludzie, którzy pamiętali ostatnie żubry, byli opiekunami tych zwierząt, a także zajmowali się nimi na przykład poprzez weterynarię, jak doktor Konrad Wróblewski, a także inni, którzy byli związani z Puszczą Białowieską, to właśnie tutaj, w mateczniku wszystkich żyjących dzisiaj na świecie żubrów, postanowiono rozpocząć ten proces restytucji. I tak we wrześniu 1929 roku przyjechał pierwszy byk o imieniu Borusse, ale już za miesiąc, bo w październiku przyjechała pierwsza krowa o imieniu Biserta i to była pierwsza para, która tą restytucję tutaj w Puszczy Białowieskiej rozpoczęła.
Obecnie na świecie żyje około 7,5 tysiąca żubrów, z czego w Białowieskim Rezerwacie około 20, a na wolności w Puszczy Białowieskiej po stronie polskiej ponad 500. Należy też nadmienić, iż żubry z Białowieskiego Rezerwatu dały początek licznym hodowlom na całym świecie. Konferencję z okazji 90 lat restytucji żubrów w Puszczy Białowieskiej zakończył pokaz rekonstrukcji historycznej, a dokładnie moment przywiezienia pierwszych żubrów do Puszczy Białowieskiej.